Witajcie moi drodzy, dzisiaj mamy kolejną bardzo ważną wskazówkę dotyczącą pozytywnych myśli. Bo pozytywne myśli to również pocieszanie samego siebie, to tłumaczenie sobie, dlaczego właśnie tak wydarzyło się w moim życiu. Kiedy spotykałam na swojej drodze różne osoby, które są wdzięczne, które na co dzień są radosne i naprawdę czują się szczęśliwymi ludźmi, to te osoby, kiedy wydarzały się różne, czy to trudne sprawy, czy to niezrozumiałe, to zawsze potrafiły, miały tą umiejętność w sobie, żeby wytłumaczyć samemu sobie, dlaczego właśnie tak się stało i jednocześnie pocieszały w ten sposób siebie. To również jest część pozytywnego myślenia. Ja się wcale nie dziwię, że jeżeli wdzięczni ludzie mają w sobie właśnie takie pocieszające, wyjaśniające myśli, to że z radością przyjmują każde wydarzenie i potrafią za nie dziękować Panu Bogu. I tutaj właśnie w mądrości Syracha mamy taką wskazówkę. Przetłumacz sobie samemu, pociesz swoje serce i oddal długotrwały smutek od siebie, bo smutek zgubił wielu i nie ma z niego żadnego pożytku. Tutaj wprost mamy właśnie taką radę, żeby tłumaczyć sobie, żeby pocieszać siebie i w ten sposób oddalić od siebie długotrwały smutek. Zobaczcie, jaka wielka jest w tym pozytywnym myśleniu dla nas nadzieja, że nawet ten smutek, który męczy ciebie już od długiego czasu, gdzie myślisz, że nie ma na niego rady, okazuje się, że właśnie pozytywną myślą jesteś w stanie wpłynąć na swoje emocje. I to nawet takie, które wydają się naprawdę trudne do przezwyciężenia. Wystarczy, że zrozumiesz, wystarczy, że pokrzepisz swoje serce, spojrzysz przez to od innej strony na tą sytuację, a ten długotrwały smutek oddali się od ciebie i to jest dobra nowina dla ciebie na dzisiaj. Dlatego twoim zadaniem jest, żeby przypomnieć sobie jakąś trudną sytuację z ostatniego czasu, może obecnie, teraz się w niej znajdujesz I sam siebie pocieszyć. Nie czekaj, aż ktoś inny cię pocieszy. Oczywiście Bóg jest naszym pocieszycielem, ale Bóg pociesza nas również poprzez pozytywne myśli. On chce tobie wytłumaczyć, dlaczego właśnie tak dzieje się w twoim życiu. Więc ty staraj się znaleźć dzisiaj to wyjaśnienie dla tej trudnej sytuacji i podziękuj Bogu, że właśnie tak się stało. My, Panie, już teraz dziękujemy Tobie za wszystko, co wydarzyło się w naszym życiu, co teraz się wydarza i co będzie w przyszłości. Ufamy Tobie, że Ty wiesz, co robisz, że Ty znasz przyczynę i sens tego, że właśnie tak się dzieje i dziękujemy Ci za to, że masz nad tym swoją rękę. Bądź uwielbiony, Panie, w swojej wielkości. Bądź uwielbiony w tym, jak nad wszystkim czuwasz. Bądź uwielbiony, Jezu. Dzięki wielkie. Zachęcam Was wszystkich oczywiście do komentowania, subskrybowania, do łapek w górę. No i jeżeli masz w swoim otoczeniu kogoś, kto potrzebuje wsparcia, to koniecznie zaproś go do Wielkiego Postu od narzekania. On naprawdę ma jeszcze szansę do nas dołączyć i stać się wdzięcznym człowiekiem. Be grateful.